Słuchajcie, pierwsze chwile życia młodych. Przed chwilą się urodziły. Zobaczcie. Samiczka przed chwilą je urodziła. Myślałem, że dopiero sierść rwie. Miała na dzisiaj termina. Są młode, ale fajnie. To jest ta samiczka wiedeńska niebieska. Dobra, ale ja chciałem wam to pokazać, wyciągając telefon. Salanderki już są takie duże. Są z 1 kwietnia. Zobaczcie, jak wcinają. Chyba wrzucę to jako odcinek, więc siemanko, witam was na moim kanale. Jak widzicie, salanderki już ładnie jedzą. Tutaj jest samiczka druga wiedeńska niebieska. Ona też ma młode i słuchajcie, tego też wam nie wrzucałem, ale u niej było, ma tam młode, urodziła 11 młodych. 3 znalazłem tutaj i zostało tylko 6. Codziennie po jednym młodym, po prostu były, nie wiem, poza gniazdem i te młode padały, próbowałem je ratować, ogrzewać, ale to nic nie dawało. Nie wiem, czy to po prostu ona je wyciągała, czy one same wychodziły. Gdzieś widziałem informację, że młode mogły wychodzić, po prostu, bo były z jakimś defektem. Ale od kilku dni, jak macie 6 młodych tutaj, to jest spokój. Zaraz wam je pokażę. Zobaczcie, ile tego puchu. Oj, chyba nie mogę głowy wsadzić. Jak wsadzę głowę, to nie widać. No, słabo widać. Jak widzę, to słabo widać. Musiałbym ją wyciągać, ale coś się rusza, jak widzicie. Od wczoraj nie przeglądałem ich, czy jest 6, czy nie, ale ufam, że wszystko jest git. Albo wiecie co? Wezmę ją, wyciągnę. Chwila pauzy. Słuchajcie, samiczka wyciągnięta. Jest w kartoniku. A my wyciągamy i liczymy. Ale kluchy, zobaczcie. 1, 2, ten jest mniejszy. 3, 4, 5, I ostatni debeściak. 6 młodych, zobaczcie. Tak wyglądają. Są rozbieżności, bo zobaczcie tą kluchę, a zobaczcie tego, nie? Widać, że jest mniejszy, ale dopóki rosną, karmię ich, to nie będę ingerował. Ja je chowam. Dzisiaj jest ciepły dzień, ale już je schowam. O, zobaczcie. Tak wyglądają. Ja do gniazda ingerowałem od samego początku, chyba od pierwszego dnia, tak jak mówię, i nie odrzuciła tych młodych, nie pozagryzała. Też gdzieś czytałem, że to po prostu są mity. O, pyk. Teraz samiczkę weźmiemy, przełożymy. Raz, dwa. Niech ona sobie chodzi. Tu zobaczcie, salanderki. Byłem narwać, nakosić wiaderko trawki, mleczu, no ale nie spodziewałem się, że będą tam te młode. Nie wiem, czy mogę tam zajrzeć. Samiczka odpoczywa. A tutaj, jak widzicie, ta młodzież tutaj jest. Ja nie będę tam ingerował teraz. Niech ona je weźmie, niech sobie odpocznie, niech je pochowa. Tutaj obok jest ta łaciata samiczka. Ona też powinna się kocić dzisiaj. I zobaczcie, ona zrobiła wcześniej gniazdo. Zrobiła wcześniej gniazdo, lepsze gniazdo moim zdaniem tam. Ale jeszcze nic nie ma. Gniazdo jest puste. Samiczka. Dobra, słuchajcie, urwało, bo mało pamięci w telefonie miałem. I ta samiczka powinna mieć młode wtedy, kiedy ta. I <laughs> wspominałem o gnieździe, lepszym gnieździe. Nie wiem, czy pokazałem tam, więc tutaj jeszcze raz pokazuję. Ona jest większa, więc prawdopodobnie może mieć więcej młodych od tej. A tutaj no kilka tych młodych było widocznych. Ja tam się już nie wtrącam. Zielonkę wszystkie króliki dostały. Tutaj rudzielce też walczą. Pyk. Tutaj białasy, na dole samczyk. Króliki już dwa razy odrobaczyłem, czyli te dwa, tego samczyka na dole, salandera samczyka, wiedeńskiego samczyka, bo mogłem to zrobić. Mają odrobaczenie dwa razy. Drugą dawkę po 10 dniach. I teraz za 2 tygodnie będę chciał je zaszczepić.
Prawdopodobnie, jeżeli ktoś się zna, to powiedzcie mi, jak mogę postąpić z tą samiczką i z tymi młodymi. One, tak jak mówiłem, są z 1 kwietnia. Czy te małe króliki muszę odrobaczać przed zaszczepieniem? Będę chciał je szczepić dwa razy. Pierwszy raz i po miesiącu drugą dawkę tej podwójnej szczepionki. I dajcie mi znać, czy je trzeba odrobaczać. Gdzieś słyszałem, że po odchowaniu młodych samiczkę powinno się odrobaczać, więc za jakiś czas będę mógł prawdopodobnie je oddzielać. Za kilka dni chciałbym je właśnie zatatuować. Wydaje mi się, że to już będzie dobry, dobry czas. O, zobaczcie, ona takim pieszczochem się zrobiła, że to będzie dobry czas na zatatuowanie. I dajcie znać, co z tym odrobaczaniem, czy będę mógł je właśnie teraz, czy będę móc, pewnie będę mógł, ale czy powinno się odrobaczać? Jeżeli tak, to czy dwa razy? Bo dwa razy będę na pewno chciał te wszystkie nieszczepione króliki poszczepić. Jeszcze komarów chyba nie ma, ale po prostu trzeba być zabezpieczonym. Zobaczcie, jak one wcinają. Oczywiście powolutku, powolutku je przyzwyczajałem jakimiś małymi dawkami tej zielonki, ale one już bardzo ładnie same jedzą. W tym moim programie mam zapisane, że właśnie już mógłbym tatuować i odrobaczać za kilka dni i za kilka dni też mógłbym je oddzielić od tej samicy, więc no dajcie mi znać, bo jestem mega ciekawy, a jeżeli nie, to będę się jeszcze pytał hodowców, od których mam te pozostałe króliki, jak to najlepiej zrobić. A teraz chyba uciekam, bo chcę dać tej samiczce u góry, co się właśnie przed chwilą wykociła na moich oczach, spokój. O, jak sobie podjadają. Dać jej spokój, niech sobie ogarnie to gniazdko do końca. Ja jeszcze za godzinkę przyjdę, zobaczę. Może dzisiaj, może dopiero jutro sprawdzę, ile jest młodych, czy wszystkie żyją i tak dalej. I zobaczymy, będziemy kontrolować. Zobaczcie, ona takim pieszczochem się zrobiła, ta samiczka. No i fajnie. Dobra, słuchajcie, a na dzisiaj to tyle. Pa!